Cześć, witajcie moi drodzy na kanale Board Games T V. Ja na imię mam Rafał, a dziś zapraszam Was na recenzję gry osiemdziesiąt dni. osiemdziesiąt dni jest to gra, która przenosi nas w czasy, gdzie pan Fogg starał się pokonać właśnie świat w osiemdziesiąt dni i my, kiedy usłyszeliśmy tę wiadomość, stwierdziliśmy, że też będziemy chcieli to zrobić, ale jeszcze szybciej i jeszcze lepiej. Także zobaczcie, jak prezentuje się gra, o co w niej chodzi i na koniec moja ocena. Zapraszam Was gorąco. <clears throat> Dobrze, moi drodzy, jak wygląda przygotowanie gry? Na początku musimy zdecydować, jaką stroną planszy będziemy grali. Mamy wersję A i wersję B. Ja Wam pokażę w wersji A. Wersja B, B różni się tym, że będziemy umieszczać losowo żetony zwiększające koszt podróży na danych trasach oraz zmienia się nam akcja żonglera na płytki pasowania. Ale to powiem Wam później. No i dobrze, co tu musimy zrobić? Na początku musimy potasować karty gazet i wyłożyć zakryte pięć. Pozostałe wrzucamy do pudełka. Następnie tasujemy karty przygód i każdemu graczowi rozdajemy dwie, z czego gracz wybiera jedną, którą zatrzymuje, a <clears throat> pozostałą składa pod stos kart przygód. Gracze po wyborze koloru otrzymują planszetkę swojego gracza. Te planszetki są dwustronne, mamy stronę męską i stronę żeńską, na której mamy walizkę, gdzie będziemy umieszczali zdobyte przedmioty. Wybieramy gracza rozpoczęcego, który otrzymuje taką, taki żeton chmurki oraz jedną monetę. Każdy kolejny gracz zgodnie z strzałkami zegara otrzymuje o jedną monetę więcej. Jeżeli gramy w tej chwili z asystentami, gracze otrzymują dwóch asystentów losowo i wybierają jednego, który będzie towarzyszył im w podróży. Ci asystenci dają nam im jakieś dodatkowe efekty, przedmioty i tak dalej, i tak dalej, więc to się tutaj urozmaica rozgrywka. Pionek gracza umieszczamy na mieście Londyn z lewej strony. Jak zauważyliście, mamy dwa miasta Londyn z lewej i z prawej strony, czyli będziemy podróżowali po całym świecie z Londynu do Londynu, czyli dookoła świata. Następnie umieszczamy w pobliżu żetony ubioru, garderoby, które będziemy wozić. Mamy parasolki, buty, cylindry, płaszcze i rewolwery. I po prawej stronie planszy umieszczamy karty przygód Londyn, które tasujemy, i trzy karty przyjazdu do Londynu. Jeżeli gramy w wersji A, umieszczamy tutaj na akcji żonglera odpowiednią liczbę monet, jaka jest tutaj narysowana. Pozostałe monety umieszczamy w pobliżu. Szare są wartości jeden, żółte o wartości pięć. Na czarnym rynku umieszczamy kość, jest to ta plansza. No i jeżeli gramy w określoną liczbę osób, umieszczamy znaczniki zwiększenia kosztu podróży i zakupu. Są to takie białe znaczniki. Jak gramy w dwie osoby, jak widzicie, jak umieszczamy na każdym z tych polu, pól. Także naprawdę jesteśmy gotowi do przygody, więc zobaczcie, jak wygląda rozgrywka.
Przebieg gry polega na tym, że gracze będą rozgrywali pięć rund. W każdej rundzie gracze będą rozgrywali szereg rund do, do momentu, aż każdy z graczy spasuje. Na początku każdej rundy odkrywamy kartę gazety, która informuje nas o przychodzie, jaki otrzymamy na daną rundę. Tu mamy informację, czy otrzymamy czternaście monet. Otrzymujemy czternaście, czternaście monet, które będziemy mogli wydawać w tej rundzie. Następnie gracze sprawdzają, jeżeli jest jakaś akcja, wykonują daną akcję lub ewentualnie jakieś wydarzenie. Tak jak widzicie, w tym wypadku gracz zwiększa, gracze zwiększają koszt podróży statkiem. I mamy różne, różne, różne wydarzenia, na przykład jakieś rzucanie kostką i tak dalej, i tak dalej. Następnie, zaczynając od gracza, który ma tą chmurkę, czyli jest graczem pierwszym, będzie wykonywał akcję. Gracz będzie mógł wykonać takie akcje jak podróż, zakup, e, żongler, ewentualnie spasować. Podróż polega na tym, że gracz będzie przemieszczał się z miasta do miasta po różnych trasach. Mamy trasy jako tory, wodną oraz taką powietrzną i w zależności od tego, jaką trasę wybierze, musi zapłacić też odpowiedni koszt. Koszt, który znajduje się na daną trasę, informuje nas, są to trzy pola. Czyli mamy statek, pociąg oraz balon. Każdy kolejny ruch w danej rundzie kosztuje nas o jeden więcej niż wcześniejsza kubka, która tutaj leżała. Jak widzicie, mam startowe po jednym żetonie, czyli gracz, chcąc poruszyć się statkiem, musi zapłacić tutaj dwie monety. Bierze on dwie monety i umieszcza w stosiku na tym polu, zaznaczając, że on tyle zapłacił. Następnie porusza się o jedno miasto zgodnie z wyborem rodzaju drogi. Kolejny gracz, kiedy chciałby skorzystać z tej samej trasy, musi zapłacić o jedno więcej, czyli w tym wypadku gracz musiałby zapłacić trzy, co na przykład zrobi i na przykład sobie postawi i tak dalej, i tak dalej. Niektóre trasy, jak widzieliście, mają również jakieś symbole. Jeżeli jest to taki symbol dysku, to znaczy, że muszą jeszcze gracze dopłacić dodatkowe pieniążki. Natomiast jeżeli jest to przedmiot, muszą dodatkowo odrzucić dany przedmiot, czyli muszą mieć na walizce. No i jak zdobywać te przedmioty? Czy jest to kolejna akcja, czyli jest to zakup. Gracz będzie mógł kupować przedmioty na określonych, określonych rynkach. Będzie mógł kupić w, w butiku niebieskim lub czerwonym, znajdując się w odpowiednim mieście. Jeżeli gracz znajduje się w mieście z czerwonym kwadratem, może korzystać z tego butiku. Natomiast jeżeli z trójkątem, może korzystać tylko z tego butiku. Natomiast jeżeli jest w mieście, które jest dwukolorowe, może zarówno skorzystać z tego butiku, jak i z danego, drugiego butiku. Mamy również czarny rynek, gdzie gracze będą mogli z tego czarnego rynku kosztować, korzystać i tutaj możemy korzystać za każdym razem, niemniej jednak tutaj gracze będą rzucali kostką i w zależności co wypadnie, gracz otrzyma jakiś przedmiot. Koszt zakupu jest podobny jak w przypadku podróży, czyli każdy kolejny zakup jest o jeden droższy niż poprzedni. Czyli gracz chciałby na przykład kupić sobie Płaszcz musi tutaj zapłacić dwie monety. Bierze taki płaszcz, umieszcza do swojego, do swojej walizki. Jak widzicie, mamy ograniczoną liczbę miejsc. Jeżeli na przykład dany przedmiot nam nie wejdzie, możemy odrzucić jakiś inny i włożyć ten, który przed chwilą kupiliśmy. Te przedmioty będą nam również potrzebne do realizacji przygód, kart przygód. Każdy z graczy na początku miał jedną kartę przygody i będzie mógł ją realizować. Aby móc ją zrealizować, gracz może ją zrealizować w dowolnym momencie przed lub po swojej turze. Musi znajdować się na konkretnym mieście, symbolu miasta, czyli na przykład w tym wypadku musi znajdować się na takim dwukolorowym okręgu i posiadać odpowiednie przedmioty i monety. Odrzuca te przedmioty i monety, następnie wsuwa taką kartę pod swoją planszetkę i na koniec gry otrzyma odpowiednią liczbę punktów. Następnie dobiera znów dwie karty przygody i wybiera jedną, pozostałą wrzuca pod spód. Gracze tak grają do momentu spasowania. Gracze będą mogli jeszcze skorzystać z takiego żonglera, e, po prostu zamiast poruszać się, kupować, biorą pieniądze z tej planszetki, dopóki się tam znajdują. No i kiedy wszyscy gracze spasują, e, przechodzimy do kolejnej rundy, czyli ponownie odkrywamy kartę gazety, dostajemy pieniążki i staramy się podróżować dookoła świata. Kiedy któryś z graczy dojedzie jako pierwszy do miasta Londyn, czyli okrąży świat, bierze pierwszą kartę przyjazdu Londynu i wsuwa ją do swojego dziennika pod swoją planszetkę. Następnie gracz odrzuca kartę przygody, którą ma na ręku, pod spód talii, a dobiera dwie nowe karty przygody Londynu. Wybiera jedną z nich i będzie starał się ją zrealizować. Od tej chwili gracz nie może wykonywać akcji podróży, niemniej jednak może wykonywać pozostałe akcje, takie jak zakupy na rynku, w butikach, na czarnym rynku, czy akcję żonglera. Dzięki tym akcjom dalej gracz będzie mógł starał się realizować właśnie karty przygód i otrzymywać kolejne przygody, jeżeli będzie je realizował. Następnie, jeżeli któryś z kolejnych graczy przyjedzie, bierze kolejną drugą kartę i tak dalej, i tak dalej. Gramy do momentu, kiedy nastąpi koniec piątej rundy i gracze będą otrzymywali punkty. Punkty będziemy otrzymywali za nasz dziennik podróży, czy za wszystkie karty przygód, które tutaj mieliśmy i za kartę przyjazdu. Jeżeli mamy jakichś asystentów, którzy przynoszą nam punkty, również za to otrzymamy. Natomiast jeżeli nie jesteśmy na mecie, to będziemy dostawali tak jakby ujemne punkty. Musimy odjąć sobie pięć punktów za każdy odcinek trasy, która brakuje nam do przybycia do Londynu. Czyli na przykład gracz stałby tutaj w Chicago jeden, dwa, czyli musi sobie odjąć dziesięć punktów. No i wygrywa gracz, który ma tych punktów oczywiście najwięcej.
Gra osiemdziesiąt dni, jak widzicie, e, wygląda bardzo atrakcyjnie, jest kolorowo, przyjemnie dla oka, grafiki na kartach są bardzo ładne, również wykonanie jest atrakcyjne, mamy grube żetony, grube takie dyski, no wszystko jest wykonane na wysokim poziomie, tu się nie ma do czego przyczepić. Jeżeli chodzi o same zasady, też jak widzicie nie są jakieś skomplikowane, gracz ma kilka akcji do dyspozycji, może się poruszyć, ewentualnie coś kupić, ewentualnie skorzystać z akcji żonglera i, tak, i także to ma do dyspozycji, więc nie jest to jakieś trudne i łatwo tutaj zacząć rozgrywkę. E, <clears throat> podoba mi się również to, że tutaj jak widzicie mamy na mapie e, różne trasy, czy to po, pociągiem, czy statkiem, czy balonem i w zależności od tego, jakie trasy używamy w danej rundzie częściej, w tym one stają się droższe dla każdego kolejnego gracza, więc tutaj musimy być albo szybsi od innych graczy, ewentualnie jechać troszeczkę dookoła, skorzystać z tańszych z tańszych tras, ale wzdłużoną drogą. Więc tutaj gracze muszą się tutaj nieźle skupić. Fajnie, że jeszcze coś możemy sobie kupować, czyli zbierać ten ekwipunek, żeby móc na przykład realizować zadania, czy też móc korzystać z jakichś tras, które wymagają od nas dodatkowego kosztu. I te zadania, te przygody też są ciekawe, bo nie to, że dają nam punkty, ale również mają fajne, fajne notki, gdzie są opisane, co tam znaleźliśmy, czy kogoś spotkaliśmy, czyli tak jakby przy okazji budujemy sobie swój dziennik, zapisujemy dziennik i mamy takie klimatyczne, klimatyczne zapisywanie każdego dnia, które tutaj spędziliśmy na podróży. Dodatkowo jest to wyścig, więc tutaj staramy się jak najszybciej pokonać te, tą trasę, czyli jak najszybciej dostać się do Londynu, żeby móc skorzystać i wykorzystać, dostać taką kartę o największej wartości i korzystać z kart przygód, które się tam e, znajdują. E, dodatkowo w grze mamy asystentów, których możemy używać też też nie, ale fajnie z nimi się gra, bo możemy ich aktywować i otrzymywać jakieś dodatkowe profity. Gra posiada również tę drugą stronę planszy, gdzie będziemy losowo rozmieszczać żetony na trasach, które zmieniają nam koszty, więc to też będzie urozmaicone. I dodatkowo mamy inną troszeczkę akcję pasowania, która też zwiększa nam troszeczkę strategię w grze. Nie jest to może jakiś super wybitny tytuł, jednak jest tu wszystko fajnie działa, jest to płynne, przyjemne. Każdy w tą grę spokojnie zagra, załapie, o co w niej chodzi, więc to jest taka gra kierowana właśnie do graczy familijnych, rodzinnych, gdzie wspólnie usiądziemy z rodzicami, z dziadkami, z dziećmi i każdy załapie, o co chodzi i będzie fajnie sobie tutaj podróżował po, po mapie, zdobywał przedmioty, realizował zadania, robił wpisy, więc naprawdę jeżeli szukacie takiej prostej, fajnej, e, przy, przygodowo-wyścigowej gry, no to myślę, że tutaj osiemdziesiąt dni będzie, będzie fajnym tytułem dla Was. E, Ja dzisiaj już e, z Wami się żegnam, a dziękuję Wam, że byliście ze mną do końca. No i oczywiście zapraszam Was na subskrypcję, komentowanie, lajkowanie, no i do następnego razu. Trzymajcie się, do zobaczenia.